No to odważnie odwróćcie się do siebie przodem. Znajdźcie osobę, która jest najbliżej was. Nie musi być to ktoś znajomy, tak?
There is a space
I spójrzcie w oczy. W oczy.
that exists with us
Ważne, żeby to było, słuchajcie, robione jeden na jeden, bo wtedy się nie rozmywamy na twarzy. Popatrzcie w oczy. Tu nie chodzi o przytulanie, o głaskanie.
where angels sing
Chodzi o to, żeby zerknąć tylko w oczy.
on rays of light,
Tam jest prawda, tam nie ma nic innego, wiecie? Tam jest historia, którą każdy z nas swoim życiem pokazuje.
on rays of and love pours forth, love pours forth, love pours forth.
Jeżeli ktoś nie ma pary, może zamknąć oczy, położyć sobie dłonie na sercu i po prostu poczuć jego bicie. To jest, to jest ten moment, gdzie warto uwierzyć, że macie tę moc, że to wszystko jest w was. Podziękujcie teraz sobie i odważcie się podejść do kogoś innego. Spójrzcie w oczy innej osobie.
There is a space that exists with us and around us,
Kochani, jest miejsce w nas i wokół nas, gdzie anioły śpiewają w blasku światła, a miłość wylewa się z serca wszechświata.
angels sing on rays of light,
To o tym jest ta piosenka. To piosenka o was.
on rays of light, and love pours forth,
Spójrzcie w oczy, nie bójcie się tego.
love pours forth, love pours forth
I spójrzcie głębiej, głębiej niż dotychczas.
from the heart of the universe.
Nie powierzchownie. Zobaczcie, że tam jest taka sama historia jak twoja. Ten człowiek swoim życiem to opowiada. Tam jest wszystko. Spróbujcie znowu dokonać zmiany. Znajdźcie kolejną osobę, podejdźcie, spójrzcie.
There is a space With us and around us,
Jesteśmy tacy sami. Wydaje się, że tak różni, a jednak, tak? Ten środek nie różni się kompletnie niczym. Tam jest wrażliwość, tam jest ciepło, tam jest dobroć, tam jest ogrom miłości. Tej miłości, którą dostaliśmy z góry.
on rays of light, and love pours forth, love pours forth, love pours forth from the heart of the universe, from the heart of the universe.
Wiecie, że jak się zajrzy przez oczy do serca, to się widzi wszystko, co najpiękniejsze. Znikają nagle podziały, znikają problemy, wady drugiej osoby. Okazuje się, że ona jest idealna. Ona już sama w sobie jest cudem, jedynym, niepowtarzalnym. Nie trzeba jej zmieniać, poprawiać, bo ten środek jest idealny. Podziękujcie sobie za to, co dzisiaj się tutaj wydarzyło. Podziękujcie za wasze cudowne, przepiękne serca, które dzisiaj naprawdę podarowaliście na tyle, ile każdy mógł, z miłością, dobrocią, z tą szczerością, z tą głębią. Bo to wszak o to chodzi. Jesteśmy w przecudownym miejscu, naprawdę z cudowną energią, gdzie to połączenie jest niesamowicie ważne. Zobaczcie, każde serce dziś bije tym samym rytmem. Naprawdę bije rytmem miłości, rytmem chęci pomocy, chęcią współpracy i naprawdę z ogromnym, ogromnym dobrem. W sercu każdego z was jest święty Graal, czyli to, co jest najcenniejsze.
There is a space
Ostatni ten kawałek poświęćcie sobie, połóżcie sobie dłonie na sercu.
that exists
Naprawdę podziękujcie.
and around
Dopieśćcie ten element, o którym się z reguły nie myśli. Zajmujemy się sercem jak nie domaga, idąc do kardiologa.
just see
To nie o to chodzi.
on rays of light,
I zadbajcie o nie teraz. Dajcie sobie ten kawałek dobra, żebyście się napełnili i mogli jeszcze z większą mocą to dobro rozsiewać.
on rays of light, and love love
Przepięknie Wam wszystkim dziękujemy za ten cudowny czas spędzony z nami i nam z Wami.
from the heart of the universe,
To cudownie mieć w jednym miejscu tyle aniołów. Naprawdę. Dziękuję Wam za to.
from the heart of the universe, from the heart of the universe, from the heart of the universe, from the heart of the universe.
Cześć kochani. Wróciłem do domu. Ekipa się rozjechała, oczywiście po naszym super wydarzeniu, jakim w Malinowym Grodzie dla Amandy robiliśmy. Myślę, że wszyscy jesteśmy troszeczkę zmęczeni, ale szczęśliwi. Dlaczego szczęśliwi? Zaraz Wam powiem. Zaraz po tym wydarzeniu oczywiście posprzątaliśmy, usiedliśmy i przeliczyliśmy całe zebrane środki, wszystkie pieniążki, które u nas zostawiliście na cele dla Amandy. Pokażę Wam, ile tego było, a było. I to raduje nasze serducha, że jesteście takie dobre duszyczki i tą dobroczynność przekazujecie dalej i mam nadzieję, że tak będzie to trwało. Zobaczcie, trzynaście tysięcy trzysta dwadzieścia złotych i siedem groszy.
Jest po prostu mega. Szybciutko chciałbym, za czym może pójdziemy spać wszyscy, podziękować wszystkim, którzy nas dzisiaj odwiedzili. Wszystkim, którzy nas wsparli i wspierać będą zapewne, jak i całej ekipie, która dokonała tego cudu. Jeszcze raz wszystkim, ale to wszystkim bardzo serdecznie dziękuję, że byliście, że pomogliście, że wsparliście. Przekazujcie dalej to dobro, bo to naprawdę wielka rzecz. Wszystkim życzę miłej nocy i jeszcze raz dziękuję.